Hej słodziaki, a dzisiaj Avatar World! Jeśli też uwielbiacie grać w tę grę, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a my zaczynamy! Słuchajcie, dzisiaj w Avatar World znajdziemy najlepsze triki w bobasowym dodatku, więc Muffinka będzie miała bobasa, Bobo Muffinka będzie...
Będziemy robić Bobo Muffinkę.
Tak, dokładnie. W tym dodatku mamy tutaj różne bobasy, więc oczywiście zawołamy najpierw naszą muffinkę, żeby tutaj była. Kitka też zawołamy.
O siemano, ej, mam wąsa, ej, ale sztos!
No bo jesteś w klubie wąsaczy, a ja w klubie żab, tak jak na filmików proponowanych.
Dobra, słuchaj, Muffinka, w tym dodatku podobno da się zrobić żabie przebranie dla Bobaska.
Patrz, to jest idealne wejście dla mnie, ależ to!
No i właśnie, rozumiesz, to żabie przebranie można zrobić.
No i wtedy nasza Bobo Muffinka będzie miała takie przebranie.
No tak, no. Dobra, Muffinka, no to co, zaczynamy robić pierwsze triczki. Słuchaj, pierwszym trikiem, jaki zrobimy... O matko, czy...
Ej, ja zawsze marzyłam o takim domku.
Myślałem, że to jest ze mną.
Tam jest jajko.
<gasps> Jajko, ej, trzeba je wysiedzieć pewnie.
Tam jest jakieś jajko.
Może ją trzeba wziąć do ręki, bo tutaj czasem... A, nie ma interakcji z tym jajkiem.
Dobra, Kitek, pospiesz się.
Dobra, to zostawiamy jajko i zaczniemy od pierwszej. Na początku trzeba tutaj, z tego co kojarzę, pograć właśnie w kółko i... O!
Wow, wow, ale sztos!
I macie pierwszy samochód, w którym z tego co kojarzę chyba można wsadzić Bobasa i on sobie może w tym jeździć. Dobra, odstawimy go tutaj.
Dobra, zaraz będzie tam Bobo Muffinka.
Kolejnym triczkiem, z tego co kojarzę, żeby dostać kolejny samochód, jest bardzo banalny.
W ogóle jaka żabka tutaj. Czekaj, czy ja mogę na nie poskakać?
No właśnie... To jest chyba basen. A nie, trampolina, masz rację, okej.
No.
I następnym triczkiem, jaki trzeba będzie wykonać, to jest to, że podlewamy normalnie te kwiaty. Ej, <gasps> nie ma w tym wody? O nie!
Nie ma.
Poczekaj.
O nie, leje się!
Jest, dobra, bo trzeba było te takie niepodlane kwiatuszki, patrz.
Leje się. Tak.
Myk, myk, to jest jeszcze nie jeden niepodlany.
Tak, i a spróbuj jeszcze jeden na wszelki wypadek.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, tu jest i tu pewnie.
Tak.
O, to jest z tyłu.
Tak, ten mały.
Myk.
<gasps> Ale bryka.
O, ma...
No to jest bryka dla muffinki.
<laughs> Ej, czekaj, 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 poczekaj, ja muszę coś sprawdzić.
I tak, nie wsadzaj tam bobasa.
Czekaj. No nie da się, bo on może dlatego, że jest w tym.
No to nie było rozmowy.
Jest! Ale sztosik, widzowie, udało nam się!
O matko, Kitek.
No co, niech sobie skacze na trampolinie w autku. I kolejnym chyba było albo w tym krzaczku, albo w jakimś innym krzaczku, z tego co kojarzę, właśnie był jeszcze jeden samochodzik.
Moim zdaniem, patrz w tamtym.
No. A teraz Muffinka, szukaj. Nie, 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 to nie w tym, kochanie.
Tu, patrz, nie? Ej, i kwiatki wyrwałam.
No i wyrwałaś, ale kwiatki też nam są potrzebne. Możesz wziąć kwiatuszki.
Sztos, jak w Minecrafcie.
Weź sobie każdego kwiatka po jednym.
Jedź, mam tyle rąk?
No, dawaj, okej.
Nie starczy mi rąk.
No dobra, no to przyjdziesz tu za chwilę, tego też weź ze sobą. No za chwilę po niego przyjdziesz.
Dobra.
Ty, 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 ty. I zobacz, tutaj masz jeżyka.
Ale sobie idę.
Bierzesz te kwiatki, jest jeżyk.
A tu jest jeżyk, no.
To jest jeżyk. Jeżyk potrzebuje kwiatków.
I co mam z nim zrobić?
Czerwony kwiatek do czerwonego miejsca.
Ojejciu, czy ja tam dam radę?
No, no, źle.
Nie, to jest białe. O, czekaj, teraz tak niebieskie.
Dobra.
Nie. Ej, to jest ciężkie.
<laughs> Biały.
Teraz mamy biały.
I teraz musisz lecieć do piaskownicy.
Co jest tu żółtego?
Tylko weź sobie tutaj te nasionka i musisz je posadzić w piaskownicy. Spróbuj je posadzić.
Piaskownicy?
No, spróbuj, przytrzymaj je. Nie da się tak?
Nie da się.
A wydawało mi się, że tak się to robiło.
A może gdzieś indziej? Na przykład tu?
No to trzeba je gdzieś posadzić. Na pewno trzeba je... Doniczkę musimy znaleźć na 100%. Zapomniałem, że na pewno musi być taka doniczka, bo to jest zadanko.
A, to chyba nie jest doniczka, nie.
Nie, to nie jest doniczka. Poszukajmy tutaj doniczusi. Halo, gdzie jest? Może w środku jest.
Dobra, to idziemy do środka?
No, wejdźmy do środka.
Matko, patrz, co jeszcze z nim skacze.
Konewusia.
Konewka!
Więc tu będziemy musieli wrócić, wyhodować jeszcze jednego kwiatka, a wsadź innego kwiatka, randomowego kwiatka stamtąd. Zobaczymy, czy się odpali, czy muszą być kolorami. Nie, muszą być kolorami, nie ma oszukiwania.
Nie, wysprczyli się. Dobra, idziemy do środka. Uuu, ile rzeczy. No dobra, w środku mamy też jakieś sekrety, co nie? Muszę się stąd posunąć.
Tak, tu jest bardzo dużo sekretów. Na początku, po co wychodzisz z domku?
Ja chciałam wejść mną. O, dziękuję.
Dobra, słuchaj, na początku musisz ułożyć kostki od 1 do 10.
Ojoj, a leży na sobie?
Od 1 do 10 musisz normalnie kostki.
Mogę na ziemi?
Czemu na ziemi? Nie, no a tak, w sensie tak, od 1 do 10. Układaj po kolei.
2, 3, 4.
No.
Żyrafa siomi.
No, zostaw żyrafę w spokoju.
Żyrafa! Nie zawalaj situation.
Dobra, jeszcze szósteczka teraz jest. No, gdzie jest szóstka? O matko.
O nie.
No nie, no gdzie jest? Poczekaj.
Mam wszystkie oprócz szóstki.
O, gdzie jest szóstka?
Specjalnie ją ukryli.
Specjalnie ukryta szósteczka. Musi być gdzieś... O, to też zostaw. To... Nie, wyjmij to całe. Tak, i tu będziemy musieli burgera tak samo ułożyć u góry.
To jest jakiś przycisk? A nie myślałam.
To będzie potrzebne do jeszcze kolejnego zadania.
Okej.
Zostaw to. Nałóż tego burgera.
Burger. Ojoj.
Tak jak powinny być odpowiednio z tego co kojarzę. One są chyba źle złożone.
Nie. Tu też będzie brakować górnej bułki.
No to widzisz, trzeba to wszystko poznajdywać. To nie jest takie proste.
Ojeju. Ej, to jest ciężkie. Ej, co idzie najpierw? Sałata? Mięso?
Na początku bułka.
No.
Potem ja bym dał sałatę. Dałbym pomidora. Procent.
Moim zdaniem najpierw mnie.
Na pewno pomidorka.
Spróbujemy. Może pani się stąd posunąć, bo pani tak troszeczkę tutaj zasłania cały świat.
Na pewno pomidorek jest potrzebny. 100% muffinka.
Tutaj nie widzę tej bułki. O, to jest rozkładane, ale też jej nie widać. O, to jest gwiazdka, ona się przyda, więc ją już tutaj chowam. Mam bułkę!
Masz bułkę?
O, nic się nie pojawiło, czyli coś jest nie tak.
O, nic nie o, czyli mówiłem, że źle. A może bułka, kotlet? Może jeszcze czegoś brakuje?
Może coś brakować.
No, pewnie coś brakuje.
<gasps> Ser!
O matko, takie łatwe.
No właśnie nie, no teraz w jakiej kolejności to ma być?
Na kotleta. A, nieważne chyba.
O, ale fajne!
Okej.
Moja muffinka będzie zachwycona, ale to nadal nie jest moja szóstka. Aż wyszłam.
O, poczekaj, poczekaj, jak tu już jesteśmy, słuchaj, jedź na sam koniec przejedź.
No.
Otwórz te słoneczniki, tak? Jednego i drugiego, otwórz wszystkie. Na drugą stronę jedź. My kiedyś zrobiliśmy ten trik, już mi się przypomniało. Otwórz wszystkie i... Okej, teraz jedź w tamtą stronę, w prawo. I tu za krzakami się pojawiło kolejne auto. Jest auto dinozaurowe, dino auto.
A! Faktycznie, ale to nadal nie jest mój żółty kwiatek.
No, wracamy z powrotem do naszego...
Super. Tutaj tego nie mam. No dobra, idziemy dalej szukać. Uuu, w lustrze się odbija.
To serduszko będzie nam pewnie potrzebne. Poczekaj, wyjmij tą kostkę i zacznij wkładać, tak, tak.
Tu już zebrałam dwa. I tutaj mam tak, serducho, gwiazdka.
To jest żabie.
Kwiatek! Tu jest kwiatek! A nie, to nie jest kwiatek, kurczę.
Nie, to nie jest taki kwiatek. To będą jednokolorowe, wydaje mi się.
Tutaj nie ma. Widzowie też szukajcie, szukajcie, może wy też znajdziecie.
To nie jest takie łatwe tak naprawdę. Jedziemy jeszcze w tą stronę i na pewno, z tego co kojarzę, tu trzeba ułożyć, weź gwiazdki i poukładaj w tym.
Okej.
Gwiazdki i księżyc. Widzę dwie gwiazdki i widzę jeden księżyc.
A gdzie jest jeszcze gwiazdka?
O, no to teraz właśnie to jest problem, że wszystko jest zawsze pochowane.
Bobas pewnie ma w pieluszce 100%.
O, jest. A nie.
Nie, to nie jest gwiazdka.
No jest gwiazdka, ale się nie daje wziąć.
Bo to nie jest do tego gwiazdka.
Potrzebujemy doniczki, muffinka. Doniczki, żeby wyhodować kwiatka.
A czy ty tu widzisz gdzieś jakąś doniczkę?
No nie, ale trzeba na pewno lecieć i go po prostu kupić.
Kupić?
No kupić, no przecież są normalnie te sklepy, tak jak w Toce. Brakuje.
Tu jeszcze czegoś brakuje.
Biedronka, Biedronka jest jedna tutaj, proszę ją włożyć i motylka jeszcze ci będzie brakowało.
Motylek!
A, znalazłeś, totalnie było schowane.
I co? O! Patrz, to się nagle pojawiło.
To trzeba włożyć.
<gasps> Stąd jest gwiazdka!
A ta...
Teraz to wszystko jest jasne, ale sztos. I co się stało?
A to jest...
Czekaj, czekaj.
Poczekaj.
To wyleciało.
Nie, tutaj jest, patrz.
I to.
Nie, aż obok. To i to jest do włożenia do kostki.
I to. Okej, i nie tylko.
I tu też jest do włożenia do kostki.
I tak, wiem, zauważyłam. O matkę, jak to wszystko jest połączone, fajnie.
No, wiem, powiem ci, że te triki są tutaj kozackie. I pyk. Kolejna kołyska.
What?
I to możesz montować na łóżka dziecięce.
Do naszej bobo muffinki to będzie.
Tak, dla Bobo Muffinki. Teraz chyba pora jest zdobyć albo kwiatka, albo...
Uuu. Kwiatka.
Poczekaj, bo jeszcze...
A, jeszcze ta szóstka.
A nie, jeszcze szóstkę musimy znaleźć. Pytanie, gdzie jest ta szóstka?
Może ona gdzieś tu była.
Właśnie. Może ona gdzieś wyleciała nagle randomowo.
Kurczaczki. Pewnie tak, widzowie, widzicie ją gdzieś tutaj?
Ona jest schowana na pewno za czymś. Ale gdzie ona może być? Klikaj w to. Tu. Jest, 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 tutaj.
Oż ty! Mamy szóstkę i teraz?
Dobra, i teraz myk. I dostajesz kolejne, to już ostatnie.
Wow! Dobra, i jeszcze teraz zostaje nam kwiatek.
Czyli potrzebujemy doniczki, żeby wyhodować, więc albo będziemy musieli gdzieś skoczyć po to, żeby wyhodować.
Ale to nie były żółte nasionka.
Chyba że przyniesie żółtego kwiatka skądś.
Oj.
O, pingwinek, jaki uroczy. Tu są dwa nasiona.
A, klika mi się nic nie dzieje.
No bo brakuje tego jednego kwiatka żółtego. Gdzie on może być? Tu jest niebieski. A spróbuj to wyhodować w tej doniczce. <gasps> Jest, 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 dobra.
Okej. Konewka, weź się teraz nie zawalaj.
Konewka. A to nie jest żółty? Czy nie, biały.
A nie, no bo są tylko te dwa rodzaje i one już były.
To poczekaj, może trzeba przynieść żółty. No to trzeba będzie do jakiegoś kwiatowego wskoczyć, albo to jest gdzieś schowane tutaj. Zawsze raczej triki są pochowane po jednym dodatku po to, żeby było łatwiej.
Tak. Smoczek. Tu nie będzie tego. Ojejciu, kotka znalazłam. Co on tutaj robił?
Przecież był tutaj, na dachu siedział wcześniej.
Nie zauważyłam. Smoczek.
Popatrz po tym wszystkim, tutaj może być to bardzo mocno schowane. Może to trzeba też przynieść z innego dodatku. W toce było bardzo często, że z jednego przynosiłaś do drugiego, pamiętasz? Skoczymy po prostu poszukać żółtego kwiatka.
A idź, wyszłam stąd. Może tu będzie jakiś żółty?
Trzeba iść do jakiegoś kwiatowego dodatku na 100%. Na pewno nie będzie jakiegoś ten domku z kwiatami? Weź wyjdź No to idź do kwiaciarni.
Była kwiaciarnia.
A potem zrobimy najlepszy trik, bo będziemy potrzebowali jeszcze iść na boisko, przynieść hantelek, żeby obciążyć.
Taki mądrala. Gdzie ty masz tu kwiaciarnię?
No właśnie nie wiem, to ty powiedziałeś, że jest kwiaciarnia.
Słuchajcie, znalazłam takiego kwiatka, ale chyba nawet znalazłam dla niego nasionka i to w szkole? Jakim sposobem?
Żartujesz.
No nieważne, mamy w każdym razie. I co ja mam tutaj zrobić na blisko?
Boisko gdzieś jest szkolne.
No to jest boisko.
To nie jest boisko, to jest do biegania, Muffinka.
Ej, faktycznie.
To jest boisko, piłkę nożną, do piłki.
To jeszcze dalej.
No, o, tutaj i jeszcze, jeszcze jedź, jedź.
Tu, proszę bardzo.
Potrzebujemy tego hantelka tam, widzisz? Za bramką jest ten hantelek.
To?
Tak, tak, potrzebujemy tego.
Mam to wziąć ze sobą?
Tak, ponieważ to jest...
To Kitek, ty to weźmiesz, bo ty jesteś taki silny.
To jest 2 kilo, Muffinka waży, nie wykorzystuj mnie.
Dobra, wracam. Ej, jak kotek w sumie tyle może ważyć, nie?
Albo więcej, na przykład 15 kilo będzie wielkim jumboskiem jak Bushin.
Kitek. Nie, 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 nie.
Dobra, nie to nie.
Okej, w takim razie zaczynamy od mnie, od muffinki, ponieważ ja...
Ej, a co to jest za dinozaur?
Nie wiem.
Ciśnij go.
No przecież był wcześniej.
O, sztosik.
No, słuchajcie, teraz tak, spróbujmy wyhodować tego, ale też może od razu gotowego już spróbuję.
No. A spróbuj tego dać.
One są chyba takie same.
No, zobaczymy, czy działają.
I uwaga, tulipan, mój ukochany kwiatek, zadziałaj, proszę.
No. No.
Kurczę.
Chyba nie, chyba nawet nie wchodzi w tam. No.
Dobra, no to spróbujmy podlać nasze piękne nasionko.
I?
A, to jest inny, faktycznie.
O kurcze.
On jest inny, czyli w szkole.
Ale działa!
<gasps> Ale ładne piłki!
Ej, sztosik.
Ej, ta w ogóle jaka wyderka! Ej, sztos! Super wyglądają, dobra.
Dobra, bierz hantelek.
I tak, idziemy teraz z tobą, Kitek.
I lecimy po ostatnie, czyli najważniejsze, na które czekaliście. Jak zdobyć żabie przebranie? No i teraz tak, daj ten hantelek i postaw go na rekinku.
Tu?
Tak, do góry, no w sensie na tym. Pyk!
What? To jest prawdziwe. I jeszcze jest My Melody.
Jest panda.
Jest panda. Pupcio panda. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, o patrz, przecież to jest muffinka, ona ma różowe brwi.
Dawaj, dawaj, pokaż.
Bobo muffinka!
Boba muffinka! Myk. Jest żabcią w tym momencie.
No dobra, czekaj, chodź do mamy.
No. Czemu je wyrzuciłaś na dwór?
Chodź, wreszcie mam Bobasa, patrzcie jak słodko. Jeśli chcecie więcej trików właśnie w Avatar World, koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, a my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!
Pa!